Gdzie słyszysz śpiew, tam wchodź. Tam dobre serca mają. Źli ludzie, wierzaj mi, ci nigdy nie śpiewają. Takim cytatem z Goethego moja babcia dzieliła się z nami w zasadzie codziennie. Nie było czynności, przy której by nie śpiewała. I to od niej właśnie pierwszy raz usłyszałam ten cytat. Serdecznie Cię witam w piątkowe popołudnie na kanale Łagodne Słuchowisko. I dziś śpiewy Irenki Salwowskiej. Posłuchajmy kilku słów o Irenie. Na stronie Paskudofonii można wyczytać, że jest to laureatka wielu festiwali, przeglądów i konkursów piosenki poetyckiej. Swoją przygodę ze sceną rozpoczęła w 2016 roku, no i od tamtej pory nieustannie gości w Krainie Łagodności. Jest laureatką wielu przeglądów konkursów i festiwali. Wygrała Kropkę, Bakcynalia, Kwiaty na kamieniach, Wrzosowisko, konkurs piosenki w Limanowej. Zdobyła Grand Prix Międzynarodowego Festiwalu Bardów OPPA oraz Festiwalu Przy Kominku. Wielokrotnie była nagradzana na festiwalach Danielka, Bazuna, Japa czy Ogólnopolska Giełda Piosenki Studenckiej. A jej piosenkę pod tytułem Śpiewy zna już chyba cała turystyczna publiczność. W marcu 2020 roku ukazała się jej debiutancka autorska płyta Na drogę, która spotkała się z bardzo ciepłym odbiorem słuchaczy. Ciekawe aranżacje, muzyka i teksty sprawiają, że twórczość ta na długo zapada w sercu i duszy. To jedna z tych płyt, która u mnie już jest zdarta. A na stronie Markowe Granie piszę o sobie tak: w moich tekstach opisuję to, co aktualnie przeżywam, zaobserwuję lub co mnie osobiście dotyka. Moje piosenki są w dużej mierze bardzo osobiste i tworzę je z myślą o czymś lub o kimś. Posłuchajcie. Śpiewy. Idź tam, gdzie słyszysz śpiew. Tam dobre serca mają. Źli ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Gdy na głowę zwali się tysiące ludzkich spraw, kiedy z nieba kapie deszcz, w oczy sypnie piachem wiatr, wykorzystaj każdą kroplę, by napoić pragnień łyk. A wiatr to wieje po to, byś rozwinął skrzydła.
Gdy ci krzywdę zrobi ktoś, to przebacz mu, jak bratu. Wybierz drogę wśród kamieni, potem będziesz szedł wśród kwiatów. Bo pod górę lepiej iść, niż się staczać, a więc czekaj, nadejdą dobre dni. To mogę ci obiecać. Złym ludziom marzną dusze wśród zimnych słów, w pięść zaciśnięte serca, zimne jak lód. Odporne są na siłę tych kilku nut, nie krzyżuj z nimi swoich dróg. No uwielbiam, uwielbiam. Oczywiście link w opisie filmu. I do usłyszenia. Pa!